Cześć! Wiemy już, w jaki sposób działa instrukcja jeżeli. Dzisiaj poznamy ulepszoną wersję tej instrukcji oraz porozmawiamy w dalszym ciągu o bloczkach działań na liczbach. Zapraszam do oglądania. Z poprzedniej lekcji mamy algorytm, który wykona się po wciśnięciu na klawiaturze klawisza 1. Nie usuwajmy go, tylko utwórzmy program, który wykona się po wciśnięciu innego klawisza, na przykład klawisza 2. Dobrze, zatem wybierzemy bloczek, kiedy klawisz jest naciśnięty, prawda? I z listy rozwijanej wybierzemy przycisk 2. Dobrze, bloczkiem, jaki dzisiaj poznamy, jest kolejny bloczek z zakładki kontrola. Ostatnio poznaliśmy bloczek jeżeli i dzisiaj poznamy jego ulepszoną wersję, tak jak wspominałem. Ten oto bloczek. Zaraz wyjaśnimy go sobie krok po kroku. Czym ten bloczek różni się od tego, którego używaliśmy w poprzedniej lekcji? Spójrzmy. Gdy w tym bloczku gdy w tym programie wynik naszego działania był nieprawdziwy, no to Max nie wykonywał żadnego polecenia, prawda? Wciśnijmy 1, żeby jeszcze raz sobie o tym przypomnieć. Ach, oczywiście tutaj ten wynik się zgadza. Musimy tutaj dać jakieś nieprawdziwe działanie. Na przykład 40 jest większe od 50. To jest nieprawda. Zatem nic nie powinno się wydarzyć po wciśnięciu klawisza 1. I faktycznie nic się nie dzieje. W tym przypadku sprawa wygląda inaczej. Jeżeli chcemy umieścić instrukcję, która wykona się, gdy działanie tutaj będzie nieprawdziwe, możemy to zrobić. A jak? Już pokazuję. Najpierw przejdziemy do zakładki wyrażenia. Weźmiemy sobie bloczek, który porównuje nam ze sobą dwie liczby. Musimy go umieścić tutaj, o, tu w tym wolnym miejscu, prawda? Tak jak w poprzedniej lekcji. No dobrze, no to jeżeli 40 jest równe 50, co jest oczywiście nieprawdą, no to Max ma się przesunąć o 100 kroków. Dobrze. A co ma się zadziać w przeciwnym razie? Czyli kiedy te dwa bloczki, kiedy te dwie liczby nie będą prawdziwe ze sobą. Zobaczmy. Co mogłoby się zadziać w przeciwnym razie? No, może niech Max powie, pamiętasz? Bloczek powiedz z zakładki wygląd. Niech Max powie, Nie mogę się ruszyć. Prawda? Zobacz. Czyli jeżeli wciśniemy klawisz 2, po wciśnięciu klawisza 2, to jeżeli te dwie liczby są sobie równe, to Max się przesunie do przodu. Ale jeżeli nie są, to Max powie, nie mogę się ruszyć. Prawda, że ciekawe? Sprawdźmy, co zatem zrobi Max po wciśnięciu klawisza 2. Jak myślisz? Powie, nie mogę się ruszyć, bo te dwie liczby się ze sobą nie równają. No dobrze, a jeśli wpiszę tutaj 50, to co powinien zrobić Max? Te liczby się ze sobą zgadzają? Tak. Więc wykona się instrukcja, która znajduje się tutaj. Widzisz? Prawda, że fajne i ciekawe. Przesuniemy sobie Maxa na środek. No i teraz troszeczkę zmodyfikujemy nasz program. Powiedziałem, że będziemy omawiać sobie dalsze bloczki działań na liczbach. Zatem przejdźmy do zakładki wyrażenia. Wybierzmy sobie któryś z tych okrągłych tutaj bloczków. Zobacz. Weźmiemy sobie okrągły bloczek i wpasujemy go o tutaj. Widzisz? To jest okrągły bloczek, a tutaj mamy okrągłe miejsce. Więc możemy tu nie tylko wpisać liczbę, ale też dodać do środka jeszcze kolejny bloczek. I co dostaliśmy? Działanie. Możemy tu wpisać pewne działanie. No to na przykład 2 plus plus 2 równa się 4. Czy to jest prawda? Oczywiście, że tak. Zatem co powinno się zadziać po wciśnięciu klawisza 2? Max przesunie się do przodu. Dobrze. Teraz ten bloczek tutaj ze środka wyciągniemy, usuniemy go. Weźmiemy sobie bloczek na przykład mnożenia. I musimy go włożyć tutaj w pasujące pole, prawda? Okrągły bloczek do okrągłego miejsca. A teraz ułóżmy jakieś nieprawdziwe działanie. 2 razy 3 równa się 4. Czy to jest prawda? Oczywiście, że nie. 2 razy 3 to, z tabliczki mnożenia pewnie pamiętasz, to 6. Czyli co się powinno wydarzyć po uruchomieniu naszego programu, po wciśnięciu klawisza 2? Max powie, nie mogę się ruszyć.
Myślę, że to w zasadzie nam dzisiaj w tej lekcji wystarczy. Możesz jeszcze eksperymentować, dodając do siebie kolejne bloczki. Prawda? Możemy na przykład tu włożyć bloczek dodawania i próbować sobie układać różne działania, które jeżeli będą prawdziwe, to będzie się wykonywała nasza pierwsza część instrukcji, a jeżeli będą fałszywe, będą nieprawdziwe, wykona się druga część. Oczywiście instrukcję tutaj też możesz zmieniać. Możemy wykasować naszą instrukcję powiedz i włożyć tutaj w to miejsce na przykład instrukcję, na przykład pomyśl. I Max może wtedy powiedzieć, to działanie jest złe. I czy zadziała? Oczywiście, że zadziała. W ten sposób sprawdzimy, czy na przykład takie działanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Jeżeli jest prawdziwe, to Max się przesunie. Jeżeli fałszywe, no to pojawi się odpowiedni dymek. A jednak to działanie jest złe. Widzisz, jakie fajne możliwości daje Ci używanie takich bloczków? Zachęcam Cię do eksperymentowania. Naprawdę można zrobić tutaj bardzo fajne rzeczy. Ok, w tej lekcji to na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!